Siema, z tej strony Auristella i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku jedziemy w teren z Lowkiem, właściwie to zaraz z nim pojadę. I najpierw chcę wam coś pokazać. Patrzcie, teraz Baśka i Lowek mają takie złote boksy. Fajnie to wygląda, nie? Dobra, to zaraz na niego wsiadam i lecimy. Dobry koń, tak, jak ładnie, widzicie, niczym się nie rozprasza, w ogóle patrzcie, jak to jest ładnie. Strasznie się cieszę, że przenieśliśmy się akurat tutaj. Dobra, sprawdzimy, czy przejdzie przez te drzwi, bo ostatnio to on się bał. Idziemy, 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 idziemy. Dobra, dobrze ci idzie, chłopie, dobrze ci idzie, dobrze ci idzie, bardzo dobrze ci idzie. Ale dasz radę, dasz radę, wierzę w ciebie. No, dalej. Dobry koń, tak! Sorry, że tak się nie odzywam, ale trochę nie mam nic do powiedzenia. Więc y, siedzę cicho, więc przepraszam za to. Myślę, że wam tam w montażu przyspieszę ten teren i tylko dam w niektórych momentach, gdy ja coś tam gadam i tyle.
Przepraszam bardzo, ale co tu się dzieje? Kto normalny puszcza tak konie? Może coś się temu koniu stać, może uciec, może się wszystko stać. I teraz muszę chłopa pilnować, dlatego że ktoś postanowił, że ej, wypuśćmy konia na środek drogi. No, co może pójść nie tak? Dobry koń, tak! Ładnie, słuchajcie. To jest takie wywalone drzewo. To może to drzewo się przeskoczy. Dzień dobry! To jedziemy. Dobry koń, tak. O, wiewiórka. Uciekła. O, druga wiewiórka. Też uciekła. Dobra, dajesz, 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 dajesz. Dasz radę, stary, wierzę w ciebie i... Dobry konik! Tak! Brawo! Już jesteśmy po treningu z Akwamaryną i przepraszam, że było tak mało. Mieliście tylko dosłownie jeden nasz skok, ale nie był, nie miał kto mnie nagrać. A no i jest tylko jedno nagranie, bo akurat jedna osoba weszła na ujeżdżalnię i mnie mogła nagrać.
Już jesteśmy naszykowani i zaraz idziemy na ujeżdżalnię. Ten trening macie z moim komentowaniem. To tak. Tutaj widzicie, jak sobie wstępowaliśmy. Była bardzo grzeczna. W ogóle w tamten dzień to wszystkie konie, na których jeździłam, były grzeczne. I to był dla mnie szok, bo normalnie to Baśka jakieś wyczynia dziwne rzeczy i w ogóle, a tego dnia była bardzo grzeczna. Tutaj już widzicie, kusujemy i powiem tak, w kusie też była o dziwo grzeczna. To był jakiś szok dla mnie, bo tego dnia konie były grzeczne, a nie rozrabiały jak zawsze i to było dziwne. No i galopik, oczywiście grzecznie nóżka przy nóżce, bo zazwyczaj to ona rozrabia tylko w wstępie i w kusie, a dopiero w galopie jest grzeczna, więc akurat tutaj nic było dziwnego, e, jeśli chodzi o galop, ale i tak szok, że ona była taka grzeczna. Dobra, jesteśmy już po treningu. No i moi drodzy, bierzemy jeszcze jednego glonojada, naszego gołębia stajennego na spacerek, a tak dokładnie to demona. No to jesteśmy z demonkiem, ee, to znaczy z demonkiem i sobie trochę chodzimy, bo trzeba go rozgrzać troszeczkę, e, bo inaczej będzie odwalał na jeździe, bo będzie miał za dużo energii, a na to nie możemy pozwolić. Dobra, to my sobie pochodzimy, ale to już wy nie będziecie tego widzieć, bo nie chcę was z tym męczyć. Dobra, no to robimy kąpiel tej pięknej, siwej śliczności, mianowicie Mistfall i no trzeba ją ogarnąć, bo jeszcze chwila, a będzie cały czarny kuń, a nie siwy. A ja, no cóż, co ja mogę robić? Będę już kończyć ten vlog, więc pa pa!
Łopaki Ricky, Z Nagriwek.
Patrzcie, Lowek i Bugs. Ja pierdzielę! Dobra, zapiszę sobie, jak nazywa się to. Jak to się nazywa to nagranie i ja to zarzucę na koniec. To będzie na końcówce, przysięgam. Chwila, gdzie... Tu jest ten pisak. Yy, to teraz trzeba y, zapisać. Yy, na g r nie cztery i pięć. No hit! Ja to dorzucę na końcówkę. Chwilę, jeszcze tą kartkę sobie wyrwę. I położę tu. O, proszę. I teraz nie zapomnę. Jest super, jest fajnie. I jest śmiesznie.
Jack dotarliśmy do tego momentu to napiszcie komentarz, like przez W.